Na zwiększenie planu. No i tu jest ta, która już została przywołana na początku sesji, wydatek na klasyfikację domy i ośrodki kultury. To jest realizacja wyroku Sądu Okręgowego. Po prostu jest wyrok i jest klauzula wykonalności tego wyroku. Jest to kwota 291 670. Wyrok był z 28 maja, a klauzula wykonalności z 30 września. To jest kwota 291. Wyrok jest, powiedziałam już, postanowienie sądu jest obłożone klauzulą wykonalności, więc uprzejmie wnosimy też o stworzenie możliwości planu dla zapłacenia tego zobowiązania wobec osoby, firmy, która tą sprawę przed sądem wygrała. I to jest...
Dziękuję, dziękuję pani skarbnik. Chciałem dodać, że Komisja Budżetu pozytywnie zaopiniowała projekt uchwały. Czy w tej sprawie ktoś by chciał? Pan Bakun.
Pani Halinko, mogę tak powiedzieć, tylko do pani skarbnik się zwracam. Pan burmistrz powiedział, że wyjaśni pani sprawę tego mojego wniosku, który ja prosiłem o przedstawienie nam dokumentu, bo w tej chwili to oczywiście wierzymy pani na słowo, na podstawie tego, co pani mówi, ale my nie mamy żadnych dokumentów na te 291 tysięcy, ani wyroku, ani orzeczenia sądowego, więc rzeczywiście to jest troszeczkę na wiarę. To może jedno, to proszę o wyjaśnienie. I a propos usług medycznych, proszę Państwa, wiemy doskonale, co się dzieje z usługami medycznymi, ile się czeka. Na rehabilitację czeka się rok, to znaczy pół roku czeka się do chirurga, ortopedy, pół roku i pół roku czeka się na zabieg. A tutaj 41 tysięcy skreślamy z tych właśnie usług ambulatoryjnych. W zeszłym roku w budżecie, nie z tego, proszę o wyjaśnienie w takim razie.
No nie...
Proszę, to z czego?
Ja już odpowiadam.
Przepraszam, może jeszcze.
Samodzielny gminny ZOZ ma finansowanie głównie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Jeżeli nie ma takich wniosków, były tylko wnioski odnośnie usług pielęgniarskich i te gmina w całości pokryła. Nawet, a jak powiedziałam?
Tak, Narodowy Fundusz Zdrowia oczywiście, tak.
No pewnie, że zdrowia, przepraszam. Także
Jeszcze może dokończę, bo nie dokończyłem, panie przewodniczący. To są usługi medyczne, to są specjaliści i może tak powiem, niezbyt popularne zdanie, ale pan dyrektor jest zatrudniany przez pana burmistrza oczywiście, więc nie dziwię się panu dyrektorowi, że bardzo oszczędnie dysponuje naszymi środkami. To jest moje prywatne zdanie. I jeszcze jedno.
Wiem, że OPS nasz, no, mieszkańcy niezbyt tam mocno chwalą, brakuje trochę pieniędzy, zawsze są wypłacane później, a tutaj widzę, że są pewne nadwyżki. Pani skarbnik tak enigmatycznie troszeczkę powiedziała nam, że tu 11, tu 130 i tak dalej, i tak dalej, 136 500, tak. No myślę, że to są duże kwoty i to są troszeczkę chyba naciągane. Dziękuję.
Proszę pani.
Naciągane, bo jednak brakuje w opiece społecznej.
Przeciwko takiemu słownictwu naciągane. No jak można używać takiego sformułowania, że coś jest naciągane na sesji? Panie radny Bakon, proszę, żeby pan się powstrzymał przed czymś takim. Jeżeli pan uważa, że coś jest naciągane, to proszę prokuraturę zawiadomić.
Przepraszam bardzo, panie burmistrzu, czy panu udzielił głos pan przewodniczący? Pan zabiera głos non-stop, nie pytając się o zdanie pana przewodniczącego. Kto prowadzi sesję? Pan to prowadzi przez 3 lata, dosyć tego. Panie przewodniczący, proszę o prowadzenie prawidłowo sesji.
To proszę, żeby pan się też prawidłowo wypowiadał.
Dobrze. Czy pani skarbnik coś by chciała jeszcze dodać? Czy już?
Odpowiadam panu radnemu Bakonowi. Oczywiście, że mam w ręku i wyrok sądowy, i klauzulę wykonalności. No, jeżeli każdy dokument, który wnoszę w imieniu burmistrza, podlega jakiejś obłożeniu jakiejś niewiary, no to ja nie wiem, jak ja musiałabym być super odważna, żeby mówić, mam wyrok, mam klauzulę, a tego bym nie miała. I ja to mam w ręku. Nie wiem, czy może będzie tak, że będziemy takie dokumenty rzucali na ekran i będą wszyscy czytali. No proszę Państwa, to jest jedno.
Pani skarbnik, bardzo dziękuję za tą wypowiedź i po prostu
Jeżeli jeszcze powiem o tej opiece tylko. To nie jest taka dowolność, że jak stwierdzamy, że nasza ludność zubożała, to a będzie jeszcze kasa w OPS-ie, no to w OPS-ie wypłacimy jeszcze jakieś tam pieniądze. Przecież jest ustawa o pomocy publicznej i tam wypłaca się na podstawie dochodów na członka rodziny i nie ma takiej dowolności, że to może coś wynikać z dobroci lub z jej braku od kierownictwa OPS-u. Tak sobie to nikt OPS-u nie wywierał żadnych presji, oddajcie pieniądze, po prostu jeżeli trochę więcej wojewoda na przykład na coś przydzielił, to środki gminne zostały uwolnione. I tylko tyle mogę powiedzieć.
dziękuję bardzo. Proszę Państwa, w takim razie przystępujemy do... Proszę Pani Joanno, proszę.
Chciałabym też jeszcze zadać pytanie dotyczące kwoty wypłaconej w wyniku wyroku. Chcę też zaznaczyć, iż uważam, że te pieniądze należały się wykonawcy, podwykonawcy, bo prawdopodobnie dość długo ta firma czekała na swoje pieniądze, swoją należność. Ale mam pytanie takie, czy te pieniądze zostały wypłacone, czy też dopiero będą wypłacone? Proszę mi odpowiedzieć na to pytanie.
Ponieważ w planie budżetu, klasyfikacji tej, której dotyczy ta wypłata, na dzień dzisiejszy, jeszcze na dzień dzisiejszy są wolne środki, bo przed nami 2 miesiące zapłacenia ośrodkowi, nie to ośrodkowi, mówię ośrodkowi kultury, centrum za to, że oni tutaj zarządzają, więc były pieniądze w planie budżetu i mogłam to zapłacić o cały miesiąc wcześniej niż to się będzie działo po dzisiejszej sesji. Nie naruszyłam dyscypliny budżetowej, albowiem nie był to wydatek o charakterze inwestycyjnym. Miałam jeszcze w planie pieniądze, a pieniądze w planie nie są naznaczone co do nazwy. Jeżeli mi się w klasyfikacji zgadzało, że to jest usługa nie o charakterze inwestycyjnym, uczyniłam to. To jest kwota 291, to co mówię, a sama kwota bez odsetek wynosi 224 tysiące, bo ten wykonawca czekał 2 lata na te pieniądze. Ponad 2 lata to wszystko trwało. Jednocześnie my to, że wypłaciliśmy, zgłosiliśmy też jako swoją wierzytelność, bo firma, która była głównym wykonawcą, jest w tej chwili w jakim stanie, bo nie wiem, w stanie upadłości. Zgłosiliśmy się tam do tej listy. Nie wiem, czy my tam się załapiemy, czy będzie co. W każdym razie nie odłożyliśmy zupełnie, że zapłaciliśmy podwykonawcy, no ale przepisy na ten moment są takie, a nie inne. Tak, wykonawca już dostał, no, chyba 3 tygodnie temu, już tak dokładnie. O tak. Odkąd na komisji mówiłam o tym, uruchomiłam, bo mogłam, bo miałam jeszcze plan na inne wydatki.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Proszę.
No, przepraszam za to pytanie, ale to wobec tego, do czego my jako Rada jesteśmy teraz potrzebni. Tak? Pieniądze zostały już przekazane. Nie znamy właśnie wyroku. Tutaj ja rozumiem, że Państwo troszeczkę uważacie, że nie powinniśmy tego poznać, jednak są to decydujące sprawy. Już przy cofnięciu dotacji mieliśmy doświadczenia dość takie właśnie mało fajne, kiedy okazywało się, że to tak trochę się tłumaczenia rozchodzą z tym, co mamy napisane właśnie w wyroku. Przy podejmowaniu takich ważnych decyzji myślę, że powinniśmy mieć pełną informację, czyli też tutaj, pani skarbnik, ja przepraszam, ale pan burmistrz na poprzedniej komisji w dniu 3 grudnia powiedział rzecz taką, że o całej sprawie dowiedziała się gmina pod koniec listopada 24, 6, już dokładnie nie pamiętam, kiedy z kancelarii zadzwonił prawnik do gminy. No tutaj wychodzi na to, że trochę to inaczej wygląda, bo pieniądze mniej więcej w tym okresie zostały wypłacone. I to ja protestuję, bo myślę, że jako Rada zostaliśmy w tym momencie po prostu pominięci.
Dziękuję. Proszę bardzo, pan wójt.
Burmistrzu, już krótko, tylko pani skarbnik wyjaśniła całą tą sytuację. Ja chcę powiedzieć no jedną rzecz, o czym państwo jako radni przecież i ludzie myślący wszyscy wiedzą o tym, że jeżeli jest wyrok sądu, to jeżeli ktoś z wyrokiem prawomocnym pójdzie do komornika, to nie potrzebuje ani mojej zgody, ani pani skarbnik, ani rady, ani nikogo. Tylko idzie do banku, przedstawia wyrok i pobiera pieniądze, oczywiście jeszcze z kosztami komorniczymi. Tyle chcę powiedzieć.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały zmieniającej uchwałę budżetową gminy Błonie na rok 2013? Proszę o podniesienie ręki. Ile? 13 za. Kto jest przeciw? Jedna przeciw. Kto się wstrzymał? 6 osób się wstrzymało. Dziękuję. Przystępujemy do czwartego punktu w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Błonie na lata 2013-2019. Proszę bardzo.
Ta zmiana jest tak mało właściwie znacząca, bo jest ostatnia i mogę tylko powiedzieć, że niniejszy projekt nie wnosi żadnych zmian w kluczowych parametrach, to znaczy nie zmienia ani wielkości długu, ani nie zmienia wielkości przychodów, ani rozchodów. Zmiana w przedsięwzięciach, jaką wprowadzono niniejszą uchwałą, na którą przed chwileczką radni głosowali, polegała na zmniejszeniu nakładów o 200 tysięcy złotych w 2013 na przedsięwzięcia z kategorii wydatki na programy. I tu wymienione są te wszystkie ulice, które czytałam. Łącznych nakładów finansowych na to przedsięwzięcie z 11 674 tysiące na kwotę 11 474 tysiące, a także uległ zmianie limit zobowiązań z kwoty 7 milionów 200 do kwoty 7 milionów. Mówiłam, że to zmniejszenie wydatków w roku 2013 nie miało odbicia, że przesuwaliśmy to już na rok następny. Pozostałe zmiany wynikają ze zmiany uchwały budżetowej i potrzeby dostosowania do wielkości wieloletniej prognozy finansowej, a za chwilę, jeżeli Państwo będziecie przyjmowali budżet na 2014 i prognozę na 2014 i lata dalsze, to ta prognoza już w ogóle, można powiedzieć, przestaje obowiązywać. No tak to jest, że zazębia się jeden rok z drugim, tu uchwalamy już nowy, a ciągle jeszcze łatamy, przesuwamy, szukamy różnych środków na rok 2013. Taki splot okoliczności. Niemniej jednak bardzo uprzejmie proszę o przyjęcie Zmiany. Projekt. Dziękuję Państwu.
Dziękuję. Czy w tej sprawie ktoś jest obecny? W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Błonie na lata 2013-2019? Proszę o podniesienie ręki. 13 za. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 4 osoby się wstrzymały. Dziękuję. Projekt przeszedł. Przystępujemy do następnego projektu uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej rok 2014-2020. Pan burmistrz, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, ja pozwólcie, że zrobię tylko kilka słów dosłownie wprowadzenia do tych trzech bardzo ważnych punktów dzisiejszych, czyli punktu 5, 6 i 7 w nowym porządku. Otóż w imieniu własnym, a także w imieniu współpracowników, przede wszystkim pani skarbnik, zastępcy sekretarza, naczelników wydziałów, zwłaszcza tych, które biorą udział w procesie inwestycyjnym, Zakładu Usług Komunalnych także wydaje część pieniędzy na inwestycje i pozostałych. Przedstawiam Państwu dzisiaj w zasadzie jedną z najważniejszych uchwał oprócz absolutorium, ale dotyczy czegoś innego, rozliczenia w zasadzie, a tutaj dotyczy planu działalności, budżet na rok 2014, a także wieloletnia prognoza finansowa na lata 2014-2020. Przy czym, jeżeli chodzi o budżet na rok 2014 i prognoza finansowa została przygotowana przez zespół ludzi, których wymieniłem, jak zawsze bardzo drobiazgowa i przedstawiona Państwu 15 listopada zgodnie z wymaganiami prawnymi w tym zakresie. Jest to jedna z najważniejszych uchwał, tak jak podkreślałem, które podejmuje Rada na nasz wniosek. Wszystkie sprawy, które zwłaszcza są w budżecie na rok 2014, podkreślam, bo one są bardzo dokładnie przez zespół przemyślane i przygotowane. O WPF-ie jeszcze za chwilę powiem dwa słowa, bo taki dokument także musi być przygotowywany. Natomiast jeżeli chodzi o budżet, jest on bardziej szczegółowy, ten WPF mniej oczywiście. W tym roku na 2014 rok zaplanowaliśmy dochody w łącznej kwocie 85 milionów złotych z groszami i wydatki w kwocie 93